O C, we've got a caller with a lead on the chemical attack. Says he'll only speak to you.
Identify yourself.
Mac, it's John.
We put a lot of names in the clock tower this week, lad.
It was Makarov. The bastard slipped through my fingers in Sierra Leone. What does M I six know?
Uh, you're on everyone's shit list, John. There's no way I could get you clearance.
Don't give me that. You still owe me for Pripyat, and I'm calling it in.
Easy, son. All right. We've traced the delivery freighter to an outfit in Bosaso, Somalia. It's run by a nasty piece of work named Morabi. My hands are full with the bleeding at home, so you're on your own. Good hunting.
What's the security look like?
Strictly second division. Local triggermen guard the compound.
We'll stick out like bollocks in a bulldog. Stealth's not an option.
Then we just have to kick in the front door. Tell Nikolai to ready his men. Just move quick and we can snag Warabi before he bolts.
Zwrot do nadawcy ósmego października. Jurij! Oddział specjalny sto czterdzieści jeden wyrzeczenie. Basso, Somalia. Tak, jeśli dobrze oglądacie filmik, Baseplate to jest Macmillan z Call of Duty cztery Modern Warfare z misji Pripyat, w której za-, mieliśmy zabić Imrana Zakajewa, grając Price'em. Tak, to był Macmillan, tak, naprawdę, ja nie kłamię. Jep. O, znowu zabijanie murzynów, no. O cholera. Znowu to samo, ta sama broń. Oż ty, murzynie jeden! Dosłownie. Czerwona beczułka? Nie. Co użyć? Nie wiem, dobra, użyję to. Jep, murzynów, tniemy. Masakra z murzynami. Ile tych murzynów tu jest, no. Dobra. Chyba oni się zbliżają, ja tam podejdę. Co to statek jest? Ja. Jakiś na suchej powierzchni ten statek jest. Kurna, hele. Dobrze zgrani są te murzynki.
A nie tak dobrze jak ja.
Additional forces closing in.
Bu! No. To ma znaczyć murzyny. Good day.
Price, the remote gun is online.
Dobra. Możemy już użyć znowu tego, tego, tego. I idziemy powyżynać znowu parę murzynów. Czuję się trochę jak na multiplayer. Takie trafianie ich i to takie, takie są oznaczeni jeszcze jak na multi, to jest M W dwa, ten helikopter.
I hope my luck holds out. Good kills, very good kills.
Co, tylko tyle.
Circling back.
Myślałem, że trochę większa będzie masakra z murzynami, no ale dobra. Schodzę na dół.
Bloody hell! Those M Gs are tearing us apart!
Wow.
Secure the perimeter. Yuri, Soap, let's find this bastard.
Żaden problem. Dobra.
Echo team, we're entering the target building.
Wbijamy do chaty z Desert Eaglem, który wygląda bardzo fajnie.
Nikolai, prep for exfil. Echo team is standing by. Watch those corners.
Teraz się, jak on powiedział te właśnie corners, to teraz mi się przypomniało na, y,
Copy that. Possible on Warabi, second floor.
y, na mapie, a czy na ten y, misję z czwórki na statku.
Flanking now. Multiple hostiles entering second floor room.
Nie, dalej. A, bo on tutaj musi drzwi rozwalić.
Contact one o'clock. That's the door to his office. All right, weapons tight. We need him alive.
A to są, która mi głową dział, no dobra. Dobra. Yeah.
Gas masks on.
Hmm.
Look familiar.
No, no, please!
Uuu.
Where's Makarov? Tell me and he's yours.
Przywódca murzynów.
Our contact was a man named Volk. We never met Makarov.
Where's this Volk? Time's running out.
Paris! He oversaw the delivery in Paris!
Right then, this is for the boys at Hereford.
Where?
<laughs> Price jest też bezwzględny. <laughs> Jakiś normalnie biednego murzynka musiał zabić.
Almost there. The L Z looks clear, but that sandstorm is moving in fast.
We see it. Meet you in twenty seconds.
What the fuck?
So you think Warabi was telling the truth about Volk?
Dobra, no, Nikolaj przybył.
What the... O matko boska, ile to jest.
That sandstorm is coming in fast. I won't be able to
Dobra, pozostały czas, pięknie. Ach, szybko H P regeneruj się. Czasu nie ma. Sprint na maksa, nie. O kurde, murzyn. Nie lubię tych murzynów tutaj. Mocni są jacyś. O, sorry. Ale żyjesz, nie? No. Co to gitarą się tak pali? Dobra. Giń, murzynie. A! Nie, nie. Chciałem po prostu to przeszturmować, ale jak widać nie udało mi się. Dobra. A to zrobić sposobem z karabinem. Tylko trzeba się sprężać, bo czas akurat zając i ucieknie. To za murzyn we mnie zastrzela. Murzynie... No cholera! Ach, kurw. Żyjcie granaty. Cholera. Bo tu ten czas idzie, już dwie minuty zmarnowałem. Czyli dwie minuty, dziesięć minut zapisywania więcej. Po prostu pięknie. Bo to murzyny nie dość, że się kampią. Są czarni, w pokojach ich nie widać. Kurwa, giń. No! A sprintem. Tym hardcorem i tyle.
Watch it!
Mam was gdzieś, murzyny jedne, czarne. Jesteście zbyt czarni, żeby was zauważyć w nocy, no. I w ciemnych pomieszczeniach w dodatku.
Nikolai, we're at the L J. Where are you?
No. Czekajcie chwilę. Okej, jestem już z powrotem. Przelatuje yy, Nikolaj. Czemu? O. A, dobra, jeszcze użyjemy tego ostatni raz. Żeby murzynów dookoła wyrżnąć.
Their aim is getting better.
O fuck! Trafili Nikolaja, o fuck.
Control! We gotta get off this roof!
What the f... Wow. Teraz chyba po atomówce było.
What the bloody hell are we gonna do now? Echo team! Nikolai's bird is down and the sandstorm is on top of us. We need emergency exfil.
Roger, we'll contact you when we get a fix on Nikolai.
Come on, lads! We've got to reach Nikolai before Warhawk his men do! Vehicle coming through!
Kurde, ciemno. Tych murzynów w ogóle już nie będzie chyba widać.
Two feet in front of me.
No, nie widać przed sobą, a co dopiero takiego murzyna. O, widać ich o wiele lepiej. Kiedy czarnych widać w czer... Gdy jest ciemno.
Echo team, what's your status?
Kurde, ja nie wiem, gdzie isia murzynów to widać, nie?
South of your position.
Musimy ratować Nikolaja. Cześć, murzyny. Lag, lag. Auć. Jakiś jeszcze murzyn, snajper, to w ogóle nie widać go. Jep.
Hang on, we're almost there!
Looks like they're headed for Nikolai.
Już chyba blisko. A room clear. A pokój czysty pewnie. Chyba powinno być samo clear, ale dobra.
There's Nikolai's chopper. Echo team's pinned down, let's move! Echo team,
Mam nadzieję, że Nikolaj żyje. Żyje, Nikolaj żyje. Tak, chyba musimy wziąć Nikolaja klawiszem nieprzypisanym, czyli to jest F.
We're heading to the exfil point.
Możemy nawet sprintować z Nikolajem na plecach.
Echo two, we're approaching exfil point.
No idę, idę.
There's Echo team. Let's go! They just passed the ridge! Yuri, this way!
We have to keep moving. Let's go! Come on!
Właśnie Nikolaja, dobra. Wzięli go. Szybko, go, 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 go. Okej, to wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia.